Cześć. Dobrze, że jesteś. Dzień osiemdziesiąty siódmy. Trochę mi już smutno, że wyzwanie dobiega końca, ale mam sporo niespodzianek i nie będę się z wami rozstawać na długo. Dziś przypomnienie o tym, żeby zrobić porządek z sabotującymi słowami, których używamy mniej lub bardziej świadomie na co dzień. Po pierwsze, muszę i powinnam, powinienem. Zmień na chcę, mogę, zrobię, wybieram albo ostatecznie potrzebuję. Muszę pojechać do sklepu? Chcę pojechać do sklepu. Muszę pracować? Potrzebuję zarabiać pieniądze. Powinienem coś zrobić z moim życiem. Wybieram zrobić coś z, coś z moim życiem. Po drugie, nie mogę, nie wolno mi. Zmień na mogę, wolno mi, mam prawo. Nie mogę być szczęśliwa, bo nie mam swojego domu. Mogę być szczęśliwa, mimo że nie mam domu. Nie wolno mi wydawać pieniędzy, bo nie zarabiam dość dużo. Wolno mi wydawać pieniądze, bo potrafię nimi gospodarować i starczy mi na wszystko. Mam prawo kupować to, co jest mi potrzebne. Po trzecie, wszyscy, zawsze, nigdy, nigdzie, każdy i tak dalej. Zmień na czasem, niekiedy, od czasu do czasu. Nigdy mi się nie udaje. Czasem mi się udaje. Wszyscy mechanicy to idioci. Niektórzy mechanicy są w porządku. Zawsze wszystko psuję. Są sytuacje, gdy coś psuję, ale są też takie, że nie. W sytuacji, gdy pojawiają się sformułowania wszyscy, nikt, zawsze, nigdy, każdy, nigdzie, wszędzie i tak dalej, zapytaj też, czy na pewno, czy to prawda i znajdź kilka przykładów, że nie. Na przykład, um, czy nigdy, nigdy mi się nie udaje. Czy to prawda? Czy na pewno? Znajdź te przykłady, kiedy ci się coś udało, tak? Kiedy coś zrobiłeś, zrobiłeś dobrze. Ponadto, czyli po czwarte, do słów, których nie używasz, dodaj masakra i straszne. Niosą one bardzo negatywny ładunek i bardzo obniżają wibracje, a jesteśmy nimi non-stop atakowani, więc przynajmniej sam, sama już się do tego nie dokładaj.
Nie masakruj swojego własnego poczucia szczęścia. Nie bądź w strasznej euforii, bądź w pięknej, cudownej, wspaniałej euforii. Po piąte, bądź w emocji, a nie emocjom. O tym było oddzielne live, tak? Bądź w jakimś zasobie, wartości, a nie tym czymś. W miłości, w zdrowiu i tak dalej. Kolejna sprawa, po szóste, uważaj, gdy ktoś chce, byś poświęciła mu swój czas. Nie poświęcaj, dziel się. O tym też już było, więc tak tylko wzmiankuję. Po siódme, jeśli ktoś używa słów jesteś dla mnie, zmień to przynajmniej w myślach. Nie jestem dla siebie. Nie dla ciebie. Po ósme, płać sobie i kupuj sobie, inwestuj. Stojąc przy kasie powiedz płacę sobie. Płacąc rachunek za gaz powiedz inwestuję w P G N I G albo kupuję udziały w P G N I G. Po dziewiąte, jeżeli chcesz, by ci pięknie płynęło w relacjach, to nie mów znam cię, znam ją, ale odkrywam cię, odkrywam jego. To powoduje, że pozwalasz sobie doświadczyć nowej, innej wersji drugiej osoby. Że ona może zmienić się dla siebie i dla ciebie. Po dziesiąte i ostatnie, niech będzie, w miarę możliwości nie używaj przepraszam, ale zastąp je dziękuję. Zamiast przepraszam za spóźnienie, dziękuję, że poczekaliście na mnie. Zamiast przepraszam, że nadużywam twojego czasu, dziękuję, że tak mi dałeś dużo czasu. I te dziesięć, um, dziesięć punktów niech będzie z tobą, niech cię prowadzi, ćwicz się w tym i zobaczysz, jak zmieni się twój świat, postrzeganie i że ten dobrostan rzeczywiście zacznie w końcu płynąć. Powodzenia!